Dzień dobry, cześć wszystkim. Witam Was w piątek, piąty dzień kwietnia. No i zapraszam na poranny przegląd techniczny. Ostatnia sesja tygodnia. Sprawdzamy sytuację na wykresie euro U S D. W przypadku tutaj głównej pary walutowej mieliśmy wyznaczoną strefę związaną z mierzeniem pięćdziesiąt procent z ostatniego swingu spadkowego, natomiast jak widzicie, ten poziom wybity bez większej reakcji, tak? Przestawiam ten e, kolor strefy oporu wyżej, bazujemy na sześćdziesiąt jeden i osiem, z tym, że e, obecnie zdecydowanie oddaliliśmy się od e, tego szczytu, który został wyznaczony w dniu wczorajszym. No i zaraz sobie lokalnie jeszcze pomierzymy, tylko przytoczmy sobie jeszcze e, dokładną wycenę tej strefy. jeden zero osiem osiemdziesiąt trzy, no jak widzicie, no to jest, e, prawie sześćdziesiąt pipsów, więc, y, może ten poziom nie być dzisiaj rozgrywany. No wszystko zależy od kierunku, zobaczymy, czy wystarczy dynamiki, natomiast może to być schemat na, y, ubieg-, na kolejny tydzień, a lokalnie na pewno warto sobie te ostatnie podbicie pomierzyć. Tak to będzie wyglądało i widzimy, że trzydzieści osiem i dwa, może na razie usunę to szersze mierzenie dla lepszej czytelności. Tu mamy trzydzieści osiem i dwa, ten pierwszy poziom, e, popytowy, na który możemy zwrócić uwagę. E, biegunowość, e, też dostrzegalna tutaj, związana z tym, e, wierzchołkiem, wybity opór staje się <clears throat> przepraszam, wsparciem. E, no i kurs tej strefy popytowej jeden zero osiem osiemnaście, jeden zero osiem dziewiętnaście, no i tak naprawdę niecałe dziesięć pipsów od bieżącej wyceny, więc warto tutaj tej strefie się, e, przyjrzeć w godzinach przedpołudniowych jeszcze. E, W przypadku G B P U S D, e, wybite mierzenia, e, głębokie wewnętrzne. Tutaj też posłużymy się lokalnym, e, podbiciem wzrostowym, rozciągniemy sobie na nim siatkę. Ostatnia sesja tygodnia, więc może spokojnie możemy sobie na te nieco mniejsze T F-y zejść. trzydzieści osiem i dwa pokonane, jeżeli chodzi o G B P U S D. Wybicie, e, na sesji azjatyckiej bez większej próby obrony, tak naprawdę H jeden zamknięta pewnie korpusem poniżej strefy, więc nie ma tutaj żadnej, e, dyskusji co do, e, kwestii wybicia poziomu, jakby zanegowany w pierwszym rzucie. pięćdziesiątka, na pewno warto sobie zwrócić uwagę na to mierzenie pięćdziesiąt procent. Tutaj elementem takim mm, Dodającym może e, pewnych atutów pozycjom e, długim są te silne podbicia tutaj e, z trzeciego, to jest sesja e, środowa. Widzimy, że tu mocny popyt się pojawił na funta. No i też kolejny z poziomów pięćdziesiąt, myślę, że może być godny uwagi, jeden dwadzieścia sześć jedenaście, mm, nieco ponad dziesięć pipsów od bieżącej wyceny. Y, Obserwujemy sobie tą strefę. Jeżeli zostanie zanegowana, wybita dołem bez większej próby obrony, no to będziemy schodzili sobie niżej. Po prostu patrzymy, co się wydarzy na konkretnych poziomach, nie próbujemy nic tutaj w ciemno rozgrywać. E, U S D J P Y. Mamy tutaj e, zrzucenie w kierunku południowym oczywiście. Pomiar F S sto był wcześniej wykonany wczoraj, to już narzucaliśmy sobie na wykres. Korekta pędząca jeden do jeden, tak to wygląda, jeżeli chodzi o, e, potencjalny ten, e, pierwszy target. No i tak naprawdę staje się to dosyć realne, jeżeli chodzi o dzisiejszą sesję, no bo to jest siedemdziesiąt kilka pipsów, ale zobaczcie, że w przeciągu tutaj, e, ostatniej, powiedzmy, sesji zrobiliśmy sporą też przestrzeń, e, tego kierunku spadkowego, także mimo, że to w pipsach nadal jest dosyć spory wynik, to zmienność tutaj na ujku panuje, e, bardzo fajna, więc nawet i ten zakres jesteśmy w stanie dzisiaj zrobić. E, sto pięćdziesiąt czterdzieści to celowa strefa popytowa. E, no i myślę, że to jest kwestia sesji amerykańskiej, jeżeli w ogóle kierunek spadkowy zostanie tutaj trzymany. E, idziemy sobie dalej, idziemy sobie dalej do, e, do złota. <clears throat> E, tygodniówka lekko ściągnięta w dół, no bo jak sobie zobaczymy, sesja, e, czwartkowa, były tutaj drobne wahania, natomiast zamykamy na, e, na minus. Jeżeli chodzi o wartości, dosyć, e, dosyć skromnie, tak, to jest około ośmiu dolarów w stosunku do otwarcia. Dzisiaj było dużo niżej, e, powracamy pod dwa dwieście osiemdziesiąt, nawet nieco wyżej. Także widzimy, że tutaj sporo, e, sporo tych akcentów też popytowych się pojawia, są te sesyjne podbierane ku górze. No, w kontekście szerokiego, e, interwału, szerokiej perspektywy cały czas, e, mamy to sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Jakby zobaczymy, jak ta zmienność będzie się układała, e, czy będzie dalej to złoto ciągnęło nam w górę. Przypomnijmy kurs tego zewnętrznego mierzenia dwa trzysta pięćdziesiąt dwa. Natomiast czy jesteśmy w stanie coś lokalnie już takiego korekcyjnego sobie wyznaczyć? Zobaczmy.
Pomierzymy sobie tutaj ten odcinek spadkowy, no i widzimy, że tak naprawdę w maksymalnym punkcie gdzieś tam połowa tego zakresu została wykonana. Oznaczymy to na zielono, zobaczymy, jaka będzie też perspektywa i kierunek w dniu dzisiejszym. Na razie jest to na drobny minus, jest teraz podbicie na obecnej świecy czterogodzinowej, natomiast docelowo to F S sto odnosi się do kursu dwa dwieście trzydzieści dziewięć, dwa dwieście czterdzieści.